Wystarczyło posłuchać, co mówi, więc czy raz, czy drugi, że mówi za każdym razem co innego, nazywany jest teflonowym donem, jest nie do zdarcia i jak się okazuje, no jednak Amerykanie takiego prezydenta chcą. I to jest ta wada demokracji, o której dzisiaj rozmawialiśmy, że jednak no decyduje, decyduje de-, demos, no po prostu, nie, nie jakaś, nie ludzie z wyższym wykształceniem, nie mam nic do ludzi z niższym wykształceniem, tylko chodzi o to, że jakby, bo to i tacy, i tacy, tylko ta, ta wypowiedź brnie donikąd. Jestem, jestem po prostu zdruzgotana faktem, że Donald Trump został prezydentem.
To jeszcze zapytam, bo zawsze też patrzymy pod kątem Ameryki na naszą wschodnią granicę, to co się dzieje w Ukrainie. Czy tutaj są obawy?
No pewnie, że są, no. No pewnie, że są. No jest to w jednych z, w debacie Kamala Harris Donald Trump powiedziała mu, że udaje przyjaciela Putina, ten zjadłby go na lunch, czy tam na brunch, czy jak to tam nazwał, nazwała. I taka jest prawda, tymczasem on chwali się, że jest to jest jego najlepszy kumpel, więc jakby no to nie właściwie nie, nie trzeba komentować. No jesteś, ja jestem przerażona.